Te skiny powracają po siedemset pięćdziesięciu dniach, więc szykuj fałdolce, bo na bank będziesz chciał je kupić, a do tego masa serii ikon. W Fortnite bo powróci aż dziesięć różnych ikon, na które na bank czekasz, ale na początek pamiętaj, że jest konkurs, chcesz wygrać tysiąc fałdolców, no to szybko wal łapeczkę w górę, subika, koniecznie zobacz, czy nie wygasł ci kod SayKamstar w sklepie Fortnite i koniecznie musisz walnąć follow na Instagramie, link w opisie SayKamstar i pod wczorajszym materiałem napisz po prostu komentarz ze swoim nickiem z Instagrama, a losowanie już w przyszłym tygodniu, oczywiście na live, my lecimy. Pierwsze co musisz wiedzieć, to Travis i Leviatan czy wrócą do Fortnite. Jak wiecie, z Travisem jest mega głośno, bo już zaraz wypuszcza swój nowy album. Z tego co się dowiedziałem, podobno nowy album może zostać wypuszczony dokładnie dwudziestego piątego lipca, bo faktycznie Travis miał podobno wypuścić album na początku czerwca, ale to się po prostu przesunęło. Obecną datą jest oczywiście lipiec i wtedy faktycznie Travis wypuszcza swój nowy album, jeśli znowu się to nie przesunie. I czy z tej okazji Travis powróci? Jest masa TikTokowych teorii, no że właśnie Travis może wrócić i niektórzy leakerzy też tak sugerują, ale czy to prawda? No właśnie nie do końca. Faktycznie taka szansa istnieje, że Travis będzie znów promował swój nowy album, mielibyśmy może jakiś koncert, może promocję po prostu w grze, bo przypomnijmy, że Travis nie jest zbanowany na sto procent w Fortnite i faktycznie takie kolabo, jeśli Fortnite znowu by chciał, mogłoby się wydarzyć, wtedy otrzymalibyśmy pewnie jakiś event muzyczny znowu, jakiś koncert, bo faktycznie dawno nic nie mieliśmy, może wyzwania znowu na darmowe przedmioty Travisa, jak to było ostatnio, gdzie mogliśmy zdobyć na przykład właśnie specjalne lotnie, czy inne emotki i fajne rzeczy, ale przypominam wam, że jest to tylko teoria i osobiście obstawiam, że w tym momencie Travis może nie powrócić. Dlaczego? Bo nie mamy żadnych nowych informacji, żeby Travis faktycznie taką współpracę obecnie planował, cały czas przesuwa swój nowy album i w tym momencie nie jest to nic pewnego, więc potraktujcie to jako ciekawostkę i nie dajcie się zbejtować na jakieś clickbaity z TikToka, że Travis na sto procent będzie któregoś konkretnego dnia, bo tego niestety nie wiemy. Również często pytacie, czemu Travis jest pokazywany w rzeczach, które nie wróciły i są przyszykowane do powrotu sklepów. Faktycznie Travis jest w tych zakładkach, dlatego został on już kilka razy zaktualizowany, co znaczy, że Fortnite faktycznie chciał go już kilka razy przywrócić, ale nigdy do tego nie doszło i on cały czas znajduje się w specjalnych zakładkach, gdzie faktycznie mógłby wrócić, ale taką decyzję tylko może podjąć Epic Games. I często pytacie też o Lewiatana i Lewiatan jak najbardziej powróci i szanse na niego są dużo większe moim zdaniem niż na samego Travisa. Dlaczego? Bo przypomnijmy, że z tej samej firmy co jest Lewiatan jest również Aloy i kilka innych rzeczy i te rzeczy faktycznie do Fortnite'a już powracały, co oznacza, że firma Sony nie jest zbanowana, a jak wiecie, Fortnite organizuje ciągle jakieś turnieje dla PlayStation, darmowe rzeczy, więc kolaboracja z nimi cały czas oczywiście mega mocno idzie i Lewiatan moim zdaniem na sto procent powróci, tylko nie znamy dokładnego dnia, kiedy mógłby się on pojawić. Może to być najbliższy miesiąc, może rok, a może dłuższy czas, bo pamiętajcie o tym, że do Fortnite'a rzeczy często wracają nawet po tysiąc pięćset dniach i nie są to rzeczy z kolabów, tylko normalnie Fortnite'owe skiny, ale jeśli Travis bądź Lewiatan by wrócił, to koniecznie pamiętaj o kodzie SayKamstar w sklepie i napiszcie w komentarzach, kto by kupił te rzeczy, a może zrobimy jakiś konkursik, jeśli faktycznie niedługo by wróciły. Tylko pamiętajcie o tym, że wszystkie teorie o Lewiatanie i Travisie są tylko teoriami i niestety nic potwierdzonego to obecnie nie jest, więc nie szykujcie fałdolców, żebyście za bardzo się na to nie nahypowali. Jak coś się pojawi, to dam wam po prostu znać, ale również często pytacie, Kamstar, a czy ta małpka, którą ostatnio pokazywałeś, to można zdobyć ją za darmo już, może cały pakiecik, skinek darmowy na wakacje, czy będzie to sekretny skin? No właśnie nie do końca, faktycznie ta małpa, którą ostatnio wam pokazywałem, jest w motywach wakacji I może ona trafić do Fortnite'a, bo leakerzy wspominali, że znajduje się właśnie nawiązania do niej w plikach gry. Dodatkowo dwie rzeczy od niej już mamy w Fortnite za darmo, czyli oczywiście emotkę i specjalny plecak i faktycznie to jest z zestawu no tej małpki, więc fajnie, jakby Fortnite dodał ją za darmo dla wszystkich graczy do zdobycia za jakieś questy albo coś takiego, ale jak wiecie, ten skin obecnie w Fortnite się nie znajduje, nie ma go jeszcze przygotowanego i nie ma go w plikach gry, więc obecnie ten skin no raczej nie trafi do Fortnite'a. Może oczywiście pojawi się on w najbliższych aktualizacjach, ale po prostu Fortnite go będzie musiał dodać i wtedy faktycznie moglibyśmy go zdobyć, ale niestety nie jest to potwierdzone, żeby ten skin był za darmo, albo żeby jakokolwiek teraz moglibyśmy go zdobyć, więc osobiście na razie bym się nie hypował, bo jest szansa, że on po prostu trafi na przykład do sklepu, moim zdaniem skin i tak pojawi się w Fortnite, dlatego że jest on stworzony przez ziomeczka, który również wypuścił Izabel czy inne skiny w Fortnite i Epic często od niego takie skiny kupuje, więc ta małpa idealnie się wpasuje, a nie oszukujmy się, jeśli Fortnite wziął już od niego plecak czy emotkę, to praktycznie na sto procent te rzeczy reszta, czyli skin, kilof, lotnia i inne tego typu rzeczy też trafią do Fortnite'a, tylko nie wiadomo w jakim okresie czasu i czy będzie on właśnie na wakacje, może darmowy skin, może coś innego, a może jakiś special, zobaczymy, co Fortnite przygotuje. Ale temat na pewno jest niezwykle ciekawy i pamiętajcie o tym, że już teraz możecie odebrać skina sekretnego miałśniaka, kto jeszcze tego nie zrobił. Wczoraj weszły specjalne zadania, gdzie każdy gracz posiadający karnet może odebrać aż dwanaście rzeczy totalnie za darmo, robiąc proste questy sekretne. Musi zrobić questy na miałśniaka i wtedy otrzymujesz skin miałśniaka wraz z dodatkowym stylem, no i wszystkie jakieś kilofy, lotnie, malowania, tańce i inne rzeczy jak plecaki, więc fajnie sobie to odebrać, bo questy są giga proste i ja zrobiłem je dokładnie wczoraj na live z widzami w jakąś chyba godzinkę, więc są one turbo prościutkie i macie już wykonywać, a czas macie oczywiście do końca tego sezonu, więc pośpieszcie się, bo sezon potrwa do okolic sierpnia, września i powiedzmy sobie o powrocie tych skinów, o których każdy chce wiedzieć i każdy na nie czeka. Pierwsze co, powróci dziesięć zakładek z serii ikon. W tym momencie nie wiadomo dokładnie, jakie będą to serie ikon, bo mogą to być serie ikon muzycznych, tak jak na przykład J Balvin, Ariana, Marshmello, może Bruno Mars, Anderson czy tego typu skiny. Wtedy faktycznie byłoby to mega mocne i chyba każdy by je kupił. Pamiętajmy, że te skiny wracają co jakiś czas i faktycznie trochę ich już nie było, więc faktycznie szansa na to jest jak najbardziej duża. Wtedy mogłyby się one pojawić właśnie dzień po dniu, na przykład, że codziennie wchodziłby inny skin, albo po prostu jednego dnia weszłyby wszystkie te skiny i moglibyście je kupić przez kilka dni. Tutaj też zapytacie, czy w tych skinach muzycznych no byłby Travis Travisa. Niestety nie wiemy, czy by się wtedy pojawił, bo tak jak wspomniałem, szanse oczywiście są, ale moim zdaniem w tych zakładkach Travisa po prostu nie będzie, tak samo jak nie będzie tutaj skinów raczej Coachelli czy innych tego typu skinów muzycznych, bo, bo są to typowo skiny z serii ikon, ale bardziej prawdopodobnym scenariuszem jest to, że będą to skiny youtuberów bądź streamerów, czyli takie jak Ninja, jak Sypher P K, Lachlan, Loserfruit czy Buga, dlatego że te skiny są w dużej ilości w Fortnite i osobiście obstawiam, że będą to skiny youtuberów i streamerów i będziecie mogli je kupić przez kilka dni, dokładnie kiedy się one pojawią, tego niestety nie wiadomo, ale będzie to mega duże wydarzenie i koniecznie kupcie je z kodem SayKamstar, bo skiny są naprawdę dobre i osobiście je mega polecam, ale to nie koniec, bo te skiny wrócą po siedemset pięćdziesięciu dniach I o tym musisz wiedzieć, bo są to jedne z najlepszych skinów, których na bank nie pamiętasz, a każdy teraz będzie chciał je kupić. Są to skiny Stron Legacy, jest to specjalna współpraca, która była kiedyś w Fortnite, dokładnie w okolicach rozdziału drugiego i nie wracały one od siedemset pięćdziesięciu dni i wreszcie one powrócą, więc jak widzicie, skiny ogólnie ze współprac wracają mega rzadko. Tak samo właśnie jest szansa na Lewiatana czy inne skiny typu Travis i te skiny będziecie mieli już niedługo w sklepie do kupienia. Skiny są naprawdę ładne i jest ich mega dużo i do tego są mega ładne również lotnie i inne akcesoria, no właśnie do nich skiny będą co najmniej kilka dni w sklepie i dokładna data obecnie nie jest znana wypuszczenia. Ja obstawiam, że będą na bank w tym miesiącu, tak więc szykujcie fałdolczyki, bo skiny są zarąbiste i nie wiadomo, kiedy one znowu powrócą, bo może się okazać, że znowu wrócą w jakichś siedemset dniach, może tysiącu, albo będą po prostu normalnie wracały, więc będzie to giga mocne i te skiny naprawdę gorąco polecam, bo są one po prostu mega ładne. Ale to nie koniec, bo również do Fortnite'a wchodzą teraz wszystkie skiny wakacyjne, więc jeśli czekałeś na jakikolwiek skin wakacyjny, teraz wszystkie skiny będziesz mógł kupić i jest to potwierdzone, bo wszystkie skiny zostały zaktualizowane, tak więc szykuj fałdolce, bo skiny wakacyjne wracają tylko raz w roku i później już ich nie da się kupić i będziesz musiał znowu czekać cały rok, a przypomnę, że są to jedne z najładniejszych skinów i wszystkie jakieś Midasy czy inne tego typu skiny, jak wiecie, albo są już w sklepie, albo zaraz do niego trafią, bo ogólnie powinno działać to tak, że codziennie powinniśmy otrzymywać jednego nowego skina wakacyjnego. Ciekawostką jest to, że również dwie zakładki Star Warsów zostały zaktualizowane, co oznacza, że te skiny również powinny trafić niedługo do Fortnite'a i będziecie mogli je kupić i również My Hero Academia też została zaktualizowana i to jest takie potwierdzenie tego, że te leaki są jak najbardziej wiarygodne, dlatego że My Hero Academia dzisiaj znajduje się już w Fortnite i będzie ona kilka dni i następnie ona zostanie pewnie usunięta albo jakaś inna zakładka, z których tych właśnie wam wymieniłem, po prostu trafi do Fortnite'a i będziecie mogli ją kupić. I też mega często pytacie mnie, Kamstar, a jakim cudem ty masz już prawie sto pięćdziesiąt level i już skończyłeś karnet? Już wam tłumaczę. Chcesz tak szybko levelować jak ja? Wbij sobie na te mapy, które masz oczywiście tam w opisie. Są to mapy do jeden na jeden, które dają ci na przykład expa za spędzenie trzydziestu minut na mapie, za zrobienie każdego killa. Masz tam mapy do zombie, które na przykład za przejście całej mapy dają ci kilkaset tysięcy expa, czy na przykład Aqua Parkour, który ja osobiście przechodziłem i tam dostajesz nawet po dwieście coś tysięcy expa za przejście takiej prostej mapy, a nie zajmuje ona dosyć długo. I również najlepsza mapa, którą chyba ostatnio przeszedłem, to jest Detran Rybie, za który dostałem sto dwadzieścia tysięcy expa za przejście go w około dwanaście minut na moim streamie, więc sobie to szybko zróbcie i wbijcie po prostu na te mapy. I ogólnie działa to w ten sposób, że im dłużej siedzisz na mapach na trybie kreatywnym, tym więcej expa otrzymujesz i możesz nawet zostawić tam postać apkę i level ci się sam wbije, także korzystajcie i dobijajmy wspólnie dwuset level, no w sumie w tak krótkim czasie, nie robiąc żadnych questów, bo ich po prostu nie opłaca się już robić. Pamiętaj, łapeczka w górę, kodzik SayKamstar w sklepie, zapisz się do wszystkich konkursów, wbijaj na Twitcha, wszystkie socjale i wbijaj na poprzednie materiały. Trzymajcie, cześć i widzimy się dzisiaj na live'ie.